Biała Tarnowska to jedna z największych rzek w całości płynących przez województwo małopolskie. Jest naturalną granicą pomiędzy Pogórzem Ciężkowickim a Pogórzem Rożnowskim. Niemal 3/4 jej długości, licząc od źródeł, leży w Karpatach. Ostatni odcinek to Kotlina Sandomierska. Źródła Białej Tarnowskiej znajdują się na stoku Lackowej, jednego z bardziej charakterystycznych szczytów Beskidu Niskiego, na wysokości około 770 metrów. Przy ujściu do Dunajca na obrzeżach Tarnowa we wsi Biała wysokość nad poziomem morza osiąga 196 metrów. Tak więc na swej 100-kilometrowej długości rzeka obniża się o 584 metry. Oczywiście spadek ten nie jest równomierny. Biała dzieli się na trzy odcinki. Do miejscowości Florynka to rzeka górska. Potem na przeważającej długości w zasadzie aż do Tarnowa jest rzeką podgórską. A ostatnie kilka kilometrów ma charakter nizinny, choć nadal o dość bystrym nurcie. Znajduje to odzwierciedlenie w tutejszej ichtiofaunie. W górnym biegu rybą typową jest pstrąg potokowy, ustępujący później miejsca kleniom, kiełbiom, świnkom, brzanom i brzankom. Zaś w rejonie łączenia się z Dunajcem występują gatunki docierające tu aż z Wisły. Nierzadkie są tu jazie, jelce, szczupaki, okonie, niewielkie ślizy czy oryginalne miętusy, jedyne dorszowate w naszych rzekach.
W Górze Białej i wpadających do niej bystrych potokach warto zwrócić uwagę na stada niewielkich, pięknie ubarwionych w okresie godowym rybek. To strzebla potokowa, tak zwany gatunek wskaźnikowy. Jej pojawienie się w danej rzece świadczy o poprawie czystości wody. W ślad za strzeblą rzekę zasiedlają polujące na nią pstrągi. Podobną rolę pełni też inna mała ryba, piekielnica. W ostatnich latach Biała Tarnowska była intensywnie zarybiana łososiem, co doprowadzić ma w połączeniu z podobnymi działaniami w całym regionie do powrotu tej królewskiej ryby w dorzecze Górnej Wisły. Być może za parę lat będzie można obserwować migrujące w górę rzeki łososie, tak jak przed wiekami szukające tu miejsca do odbycia tarła. Sprzyja temu usunięcie betonowych progów w kilku miejscach tworzących trudne do przebycia dla ryb zapory. Nie bez znaczenia jest też rosnąca świadomość ekologiczna wśród wędkarzy. Poza matecznikiem w okolicach źródeł na 4 odcinkach rzeki wprowadzono liczne ograniczenia dla wędkujących, na przykład odcinek No Kill między miejscowościami Łowczówek i Pleśna, gdzie złowiona na hak bezzadziorowy ryba musi być bezzwłocznie wypuszczona. Przyczynia się to niewątpliwie do odbudowy zarówno liczby, jak i różnorodności gatunkowej ryb zamieszkujących rzekę. Od połowy XX wieku Biała była dość intensywnie regulowana. Miało to zapobiegać niszczącym dolinę rzeki powodziom. Prawda była jednak inna. Szybko spływająca sztucznym korytem woda powodowała jeszcze większe zniszczenia na innych odcinkach. Refleksja przyszła po kilku powodziach w ostatnich 2 dekadach. Niszcząca siła wody spływającej z gór widoczna jest zwłaszcza na dość dzikim odcinku pomiędzy źródłami a miejscowością Florynka. Tu rzeka bez przeszkód atakuje podczas przyborów brzegi, pozostawiając ostre skarpy i charakterystyczne kamienice. Zmienia też koryto, co jest zjawiskiem naturalnym. Powyżej wsi Izby napotyka jednak na również naturalne ograniczenia. Są nimi bobry, które przegradzają górski potok coraz to nowymi tamami, spowalniając jej bieg. Biała Tarnowska to rzeka o znacznych przyborach wody, zwłaszcza podczas tak zwanych deszczy nawalnych. W ciągu kilku godzin różnica poziomów może sięgać nawet 8 metrów.
Co można łatwo zauważyć po osadzającym się na porastających brzegi wiklinach materiale drzewnym spływającym z okolicznych lasów i niestety śmieciach z przydrożnych rowów. Od kilkunastu lat na terenie powiatu tarnowskiego wprowadzono monitoring rzeki, pozwalający dokładnie obserwować tworzenie się fali powodziowej, a poprzez to odpowiednio wcześnie ostrzegać mieszkańców zagrożonych terenów. W przypadku przemieszczania się fali powodziowej w dół rzeki niebezpieczeństwo wzrasta, gdy podobne zjawisko występuje na recypiencie, czyli rzece, do której wpada Biała. Wysoki poziom Dunajca blokuje możliwość swobodnego spływania wzburzonej wody i następuje wówczas zjawisko zwane cofką, powodujące zalania terenów w dolnym biegu rzeki. Rzeczą charakterystyczną jest gwałtowny przybór wody w potokach i strumieniach wpadających do Białej. Te niewielkie zazwyczaj cieki w ciągu nawet kilkunastu minut zmieniają się nie do poznania. Zasilane masami wody spływającej drogami do zwózki drewna z lasów, jak swoistymi rynnami, potoki są w stanie zalewać i niszczyć całe miejscowości. Tak było choćby w roku 2000, 2001 czy 2010. Przyjęte obecnie metody zapobiegania to budowa wzdłuż Białej zbiorników małej retencji, przechwytujących wodę z gwałtownych opadów. Jeden z nich działa już w gminie Skrzyszów. Inny sposób to powrót do naturalnego stanu otoczenia rzeki, czyli odtworzenie na terenach nieużytkowych lasów łęgowych, potrafiących zarówno skutecznie spowolnić przepływ fali powodziowej, jak i wchłonąć znaczną część spływającej wody. Dzięki tym staraniom Dolina Białej na powrót staje się naturalnym korytarzem nie tylko dla ichtiofauny, ale również dla zwierząt lądowych. Coraz częstsze zatem są takie spotkania w pobliżu koryta rzeki. Sarny, daniele czy nawet jelenie chętnie pasą się na przybrzeżnych łąkach, czasem też w towarzystwie bocianów. W samej zaś rzece łatwo obserwować żerujące tu ptaki. W górnym biegu bociany czarne, dalej w dół rybitwy, mewy i liczne gatunki kaczek.
To przyrodnicze bogactwo zostało dostrzeżone i objęte ochronnym programem Natura 2000. Wprowadzane w związku z nim ograniczenia są konieczne nie tylko ze względu na walory przyrodnicze rzeki, ale również dobro ludzi zamieszkujących Dolinę Białej. Trzeba bowiem pamiętać, że jest ona nadal podstawowym źródłem zaopatrzenia w wodę wielu miejscowości położonych wzdłuż jej biegu. Czysta woda w rzece to czysta woda w kranach. Ludzie chętnie od wieków zasiedlali Dolinę Białej. Pomimo zagrożeń ze strony rzeki stanowiła ona naturalny szlak kupiecki. Dlatego większość tutejszych miejscowości szczyci się wielowiekowymi tradycjami i cennymi zabytkami. Jak w wielu galicyjskich miasteczkach mieszały się tu kultura polska, rusińska czy raczej łemkowska, żydowska i przynoszona przez osadników z niemal całej Europy. Do dziś, podążając z biegiem rzeki, podziwiać można jej różnorodność. Górski odcinek od Izb do Florynki to tereny łemkowskie, wyróżniające się charakterystycznymi cerkiewkami. Niestety część tutejszych wsi została zniszczona zaraz po II wojnie światowej podczas tzw. akcji Wisła. Taki los spotkał choćby leżącą pół godziny drogi od źródeł Białej wieś Bieliczną, po której została tylko mała cerkiew i zarosłe zielskiem ruiny. Kolejny odcinek, regulowany już w części rzeki, kończy się w Grybowie, sławnym nie tylko ze swego sanktuarium, ale również browaru, który przez lata skutecznie zatruwał wody Białej. Na szczęście to już przeszłość. Stąd niedaleko już do Stróż, kiedyś ważnego węzła kolejowego, dziś bardziej kojarzonych ze znanym ośrodkiem pszczelarstwa Bartnik.
Kilka kilometrów dalej, w starym parku przy drodze, kryje się renesansowy dwór obronny w Jeżowie. A jeszcze dalej na północ, słynąca w całej Europie ze swych koronek Bobowa. Odwiedzają ją też chętnie wycieczki z Izraela, a to ze względu na położony nad miasteczkiem grób chasydzkiego cadyka Halbersztama. Ważnym historycznie miejscem są także królewskie Ciężkowice. Znane zarówno z rezerwatu Skamieniałe Miasto, jak i oryginalnego Muzeum Ornitologicznego. Po drugiej stronie rzeki wyróżnia się dworek Ignacego Jana Paderewskiego, wielkiego wirtuoza i męża stanu, który sadząc drzewa w tutejszym parku zapewne nieraz spoglądał na płynącą przed oknami rzekę. Dziś, tak jak za jego czasów, często brzmi tu muzyka w najlepszym światowym wykonaniu. Przez wiele tutejszych miejscowości wiedzie małopolski szlak architektury drewnianej, gdyż starych kościółków naprawdę tu nie brak. Przykładem może być choćby kościół w Gromniku. Szlaki wzdłuż Białej to często szlaki pielgrzymkowe. Wiele z nich prowadzi do Tuchowa, gdzie największy na Pogórzu odpust gromadzi setki tysięcy ludzi. Biała przepływa też przez drugie co do wielkości miasto Małopolski, Tarnów, szczycący się renesansowym starym miastem, studentami, ciężkim przemysłem chemicznym i żużlem. Biała stanowiła nie tylko granicę pomiędzy pasmami górskimi, była też realną granicą frontu. Podczas I wojny światowej przez wiele miesięcy rzeka rozdzielała wojska rosyjskie i austriackie. To z tej linii w 1915 roku ruszyła słynna bitwa gorlicka, angażująca setki tysięcy żołnierzy po obu stronach. Dziś świadectwem tych zmagań są cmentarze wojenne, których ponad 100 położonych jest na okolicznych wzgórzach. To niezwykła, ale ciekawa atrakcja turystyczna Doliny Białej. Wędrując wzdłuż Białej, kilkakrotnie spotkać można powtarzającą się nazwę miejscowości Biała. Jest wspomniana wieś Bieliczna, jest Biała Wyżna, Biała Niżna, wreszcie u ujścia wieś Biała. Nazwy te wywodzą się oczywiście od położenia przy rzece o tej nazwie. A skąd nazwa rzeki?
Przypuszcza się, iż powstała ona wskutek obserwacji szybkich zmian koloru wody. Płynąca w swym odgórnym odcinku przez góry zbudowane z piaskowców, łupków i gliny, rzeka po deszczu przybiera jasno popielatą, czasami wręcz białawą barwę. Co prawda w dolnym biegu jest wówczas bardziej koloru kawy z mlekiem, jednak dla mieszkających tu ludzi nadal pozostaje białą. Białą Tarnowską. Zapraszamy do odkrywania jej uroku.